Camargue to jedna z najstarszych ras na świecie, prawdopodobnie obecna jeszcze przed naszą erą. Pozostaje kwestia jego przodków, nie wiemy, jaki wpływ mogły mieć konie wschodnie, berberyjskie, azjatyckie i celtyckie. Uważa się, że każdy z nich odegrał mniej lub bardziej ważną rolę, gdy rozmnażał się między sobą na wolności. Wysunięto kilka teorii, ale żadna nie jest pewna. Po pierwsze, Camargue jest koniem pochodzącym z bagien tego regionu. Drugi zakłada, że był pod wpływem konia berberyjskiego, z którym ma pewne cechy wspólne. Trzeci śledzi wpływ koni celtyckich, które były popularne ze względu na ich umiejętności walki. Czwarty byłby taki, że koń Solutr byłby spokrewniony z koniem Camargue. Ostatnim byłoby, że koń Camargue pochodziłby od Przewalskiego. Tak czy inaczej, pewne jest, że o dzikich koniach wspominano w Camargue co najmniej od czasów rzymskich. W tysiąc siedemset dwudziestym dziewiątym roku powstały w regionie pierwsze składy ogierów, aby Camargue był dobrym koniem bojowym. Ale ta próba nie da żadnego pozytywnego rezultatu. W tysiąc osiemset szóstym roku ponownie dokonano krzyżowania w tym samym celu w stadninach Prowansji, zreorganizowanych przez Napoleona i który wprowadził ogiery różnego pochodzenia. Koń Camargue będący podstawą pracy, armie napoleońskie zarekwirowały dużą liczbę koni z regionu w tysiąc osiemset siódmym roku. To właśnie w tym czasie rozpocznie się degeneracja rasy. Przede wszystkim dlatego, że hodowcy w obawie przed odejściem swoich koni pozbywają się najlepszych, by zastąpić je końmi wadliwymi, co z pewnością zostanie zignorowane przez wojsko. Następnie powodzie z lat tysiąc siedemset osiemdziesiąt dziewięć i tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden, które spowodują epizootie i choroby, również odegrają pewną rolę, wpływając na wigor klaczy. Podczas gdy koń Camargue jest już słaby, jego wypas zostanie ograniczony z powodu oczyszczenia i osuszenia bagien. Po tym mrocznym okresie najpiękniejsze konie zostaną definitywnie utracone. Około tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku upadek, który potrwa ponad wiek, nasili się i w tysiąc dziewięćset piątym roku pozostanie już tylko około piętnastu stad. Rolnictwo, które preferuje konie pociągowe, dodatkowo osłabia rasę, kiedy rolnicy importują konie bretońskie i konie pociągowe z Maine.
Około tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku do długiej listy przeszkód stojących przed koniem z Camargue dodano uogólnienie mechanizacji. Podczas gdy jego wyginięcie wydawało się nieuniknione, koń z Camargue zostanie uratowany dzięki filmowi Crin Blanc, w całości nakręconemu w regionie, który opowiada historię dzikiego ogiera, któremu pomaga dziecko. W następnych latach nastąpi wiele zmian w hodowli i organizacji stad. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku stowarzyszenie zostało utworzone przez hodowców w trosce o zachowanie rasy. siedemnastego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku przyjęto utworzenie Regionalnego Parku Narodowego Camargue, co umożliwi nową selekcję rasy. Z milionem odwiedzających od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, gospodarstwa turystyczne będą się mnożyć, co zmusi hodowców koni do uregulowania działalności. Ze stadem liczącym około ośmiu tysięcy koni koń z Camargue jest jednym z ostatnich przedstawicieli żyjących dziko we Francji.